Polski YouTube Rewind od Kaszanki. Podobno za skrzynki gonią. O!
A, to polski YouTube Rewind. Lecimy. Styczeń.
Zwyciężczynią plebiscytu przeglądu sportowego jest Iga Świątek.
Dobry wieczór Państwu. Wiem, że jesteście teraz na gali i mam nadzieję, że kiedyś zdarzy się, że będę mogła też przyjść na galę.
mister P! Czekoladka!
Tak średnia, nic specjalnego.
Poszedłem do Poznania.
Te czekolady mister Beasta w tym roku wyszły? Podgłoś mi proszę, dalej cicho.
W Poznaniu regularnie dochodzi do naprawdę strasznych rzeczy.
A drillowcy.
W dzisiejszym odcinku Goats Wojtek Gola zmierzy się ze swoimi demonami z przeszłości i odpowie na pytanie.
Czy jesteś b***sem?
Jakie jest prawdopodobieństwo, że Wojtek Gola jest biseksem? zero procent, bo przecież udowodnił to dwudziestostronicowymi dokumentami.
I mam tutaj dwudziestostronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną.
Why are you gay? You are gay.
Luty.
Kanał Zero kojarzy się ze mną, no jestem zerem. Plan jest taki, żeby stworzyć coś naprawdę dużego.
Wojna dyskontów nie zwalnia tempa.
Słyszeliście może o akcji, w której pewien Polak ukradł samochód?
To niemożliwe. Ty masz nowy pokój, czy ja jestem jakiś inny?
Nie, mam światło inne. Zapaliłam górne światło po prostu, bo ta kamerka internetowa średnio wyrabia tylko z punktowymi. Strajk rolników.
Jaka jest naprawdę? Skąd ma pieniądze? Ile ma pieniędzy?
Tragiczną postać Caroline, bo wychodzi na to, że jest w stu procentach kreacją zarobionego starucha.
Zawsze stawałem za drużyną. Nawet kosztem tego, że straciłem swój własny wizerunek. Nie miało to dla mnie znaczenia.
Nie słyszałam nawet. Czeka miłego wieczoru, dzięki! Nie słyszałam nawet o dokumencie o Błaszczykowskim.
Czas na marzec. To jest największe T N T na świecie i już za chwilę wysadzę je w powietrze. Trzy, dwa, jeden!
Dzień dobry, tutaj policja.
Ej, a czy Wardęga w końcu to klocuch? Nie. No nie wiem, czemu mi się tak wydawało. Może też mi się śniło, kurwa, nie wiem.
Oglądacie polski YouTube Rewind.
Ja mogę się przyznać, że jestem ćpunem, ale nie rozśmieszajcie mnie, jak wy mówicie, że nie bierzecie, a żrecie antydepresanty czy jakieś takie gówna. Normalnie ćpunami jesteście i tyle.
Och.
Cześć, nazywam się...
Nie ma tak, chcecie to sobie zapłacić pięć złotych i potem nie ma sprawy.
Ale my tu nagrywamy...
Obojętnie czy nagrywasz, czy cokolwiek, to jest, to, to my tutaj stoimy też z nami, proszę bardzo, zapłacić.
Zakopane to jest bardzo sympatyczne miasto.
To jest alarm! Jesteśmy ostatnim pokoleniem!
Co, proszę? Chwiap pani żartuje. To dziękuję, do widzenia.
No. I ponoć ta farba jednak nie schodzi tak łatwo. Kilkaset tysięcy złotych trzeba zapłacić za odrestaurowanie tego, tej syrenki. No.
Nie mogę myszeczko pozdrawiać dzisiaj.
Twoja forma wyraźnie zwyżkuje. Czy ma to jakiś związek ze spotkaniem z Julią Żugaj i czy po tym spotkaniu zostałeś może żugajką?
<laughs>
Dobry wieczór, Polsko. W ostatnim czasie pojawiły się informacje odnośnie mojego filmiku na Sylwestra Wardęgę i Konopskiego.
Nitro twierdzi, nikt nie widział. Chłopaki od miesiąca nagrywają film, a mi już trzy osoby to podesłały.
Pasza nie dojechał rowerem.
Piwko nie można.
Wysiadam z tego
Dobra, nie, wysiadamy.
Oglądajcie polską piłkę nożną i oglądajcie YouTube Rewind dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Mamy, mamy finały Euro! Herzlich willkommen! Wojtek, jesteś wielki! Mówiłem, dwa karty w finałach, a teraz dał nam to upragnione bycie w finałach Mistrzostw Europy.
Ach.
Kwiecień.
To zagrajmy.
O kurwa.
Puszczałeś jakąś muzykę wikingów i wołałeś do mnie: olbrzym idzie, olbrzym już po ciebie idzie.
Witam po świętach.
Co?
Nie będziemy mogli pójść w tej relacji dalej, dopóki nie padną z moich ust pewne słowa.
Kurwa, ale wiecie, że Gonciarz dalej codziennie nawija do tej Kasi? Czy tam do innych tych babeszek? Że on tam dalej to ciśnie? Pojebane.
Pierdolcie się.
Kolejny miesiąc, maj.
O Jezus, Luna.
Witam was w drugiej edycji programu Sabotażysta.
Dzień dobry.
Jakub Patec-Patecki.
Witam was bardzo serdecznie. Kebab Filipa Chajzera. Nie każdy dostaje równe kebaby.
To nie jest budka z kebabem, to jest królestwo kebaba, proszę pani.
Ona w ogóle, co, Luna zmieniła imię? Żeby się ukryć przed tym, co odjebała na tej Eurowizji? Czy co? No, z jednej strony i mnie to zastanawia w, to, w ten sposób. A, zmieniła na Luna. O, czyli ona jest z tego dumna. O kurwa. Oj. Hm. No bo mnie zastanawia to pod tym kątem, że taka Blanka to jest teraz zaproszona na jakieś sylwestrę, nie sylwestrę, imprezy do telewizji i tak dalej, nie? A ona też miała chujową piosenkę, ale już chyba lepszą, no bo ta, tej Luny to nigdzie nie widzę. Blanka ma lepsze znajomości, ale Blanka zrobiła z tego mema, a to prawda, to prawda. Blanka była memiczna, a ta jest po prostu tragiczna. O, jeszcze się rymuje, kurwa, pięknie, artystycznie.
Czy widział pan recenzję Książula?
Widziałem, jest tak samo do jak sam autor tej recenzji.
Filipie Chajzerze, otworzyłeś budkę na kółkach, to nie jest żadne królestwo, to jest budka. Fakt, że ma kółka i może ta budka się przemieścić z punktu A do punktu B.
No dobra, czerwiec.
Witajcie w domu mafii!
Pain, dzięki za siedemnasty, siedemdziesiąty pierwszy miesiąc subika, witam serdecznie.
Pół miliarda, miliarda złotych miało sposób pójść na konto twórcy marki Red is Best.
Baciata!
Pomóżcie Probierzowi, bo go nikt nie zaprasza.
Probierz to jest dzieli nas piłka, także.
Prodiż powiedziałem?
Tak. Bo Prodiż wie wszystko. <laughs> Bo... A to ty to robisz, ty jesteś taka szanka?
A pamiętacie Euro?
Mecz otwarcia.
Środkowanie i gol! No, niestety. Kors niestety.
Mecz o wszystko.
I mamy niestety bramkę. Jest gol! Miałem Baumgartnera. To widź.
Mecz o honor.
Mbappé niestety jeden zero dla Francji. I tym razem przy słupeczku to...
No ale przynajmniej nam się liczby na noczykach i na food trucku zgadzały.
Biorę po pięćset złotych z konta każdej drużyny.
O! Powrót awantury o kasy jest super!
Lipiec to kolejny miesiąc.
Mhm.
Best Polish water, mocny gaz. Excuse me, ma'am. What is this called?
Mocny gaz.
Tym filmem rozpoczynam próbę odwiedzenia każdego kraju na świecie.
Najszybciej w historii.
Ta koncepcja jest po prostu skazana na porażkę. Nie chcę tego dalej robić.
Były prezydent Stanów Zjednoczonych cudem unika śmierci, choć zostaje ranny.
Wszyscy jedzą paluszki beskidzkie.
W minionym tygodniu spłonęła fabryka paluszków beskidzkich.
A to uważam, że to była piękna akcja, że ludzie się tak zebrali i stwierdzili, ej, pomóżmy, bo im się fabryka spaliła. Jeszcze gościu tak miło powiedział, że on to będzie wypłacał pensję tym pracownikom, nawet jeżeli nie będą mieć co robić w czasie odbudowy tej fabryki. Że to takie ładne było. No.
Imagine, czyli świat bez nieba, narodów, religii, to jest wizja komunizmu, niestety.
No.
Jest, jest medal olimpijski!
Fantastycznie potrafi zwycięstwo naszej zawodniczki. Tak, jednogłośna decyzja. Troszkę usztywniona.
Kobita pająk.
Równo idą równo, ale Polka chyba minimalnie z przodu.
Jest! Jest złoto! Ola Mirosław zrobiła to! Dawaj, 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 dawaj! Dobrze, dobrze, jedźmy teraz, jedźmy! Udało się! Udało się! Jesteśmy w finale Igrzysk Olimpijskich!
No.
Matysiak sprowokował mnie do tego, aby mu się przyjrzeć i nagrać na jego temat film. Czy ci nie wstyd? Tobie się nie udało na słupa wyłudzić kredytu na odkurzacz marki Zelmer.
No i co? Ten rok był twój, co? Cały YouTube o tobie mówił. A wy oglądacie YouTube Rewind.
To nie jest A I. <laughs> Chyba. Z jednej strony śmieszne, a z drugiej takie eee.
Rok był twój, co? Cały YouTube o tobie mówił. A wy oglądacie YouTube Rewind dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Cicho.
Siema Remsiu Ablu.
Czas na sierpień.
Kartax, dzięki za trzydziesty trzeci miesiąc.
Stano, to jest debeściak, co?
Wystąpił tak zwany incydent kałowy.
Jaki to był znak?
Krągły.
Wersow zrealizowała też swój projekt, stawiła sobie zęby nowe. No i jest jeden wielki młyn.
W ciągu doby w Warszawie spadło dwa razy więcej deszczu niż w ciągu miesiąca.
Jestem dobrym synkiem.
Jesteś chujowym synkiem i tyle ci powiem. Gówno cię obchodzę i taka jest prawda.
Wardęga wraca. O tu wraca.
Ten film to część większego planu. Nie traktujcie go poważnie.
Żeby to była ostatnia gala tego typu na Stadionie Narodowym, bo Stadion Narodowy to jest miejsce święte.
Przejdźmy do września.
Dostępne cenowo, zabawa, dostępność.
O, zestaw Bambi.
Tragiczna woda, która uderzyła, w, rozlała się w miejscowości Łowkowice, jest większa niż ta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Dzięki Serek za siedemdziesiąty piąty miesiąc. Kartak, dzięki za trzydziesty trzeci.
Szczęsny w Barcelonie? Nie ma za co.
Siema Pipochej.
Ale Szczęsny do tej pory nie zagrał nic, nie? Nie, no.
Jeśli chodzi o obecność bobrów na, na wałach.
Premier obiecuje szybkie rozstrzygnięcia w sprawie alkoholowych saszetek.
Nowy likier brzoskwiniowy oraz likier mango. Go, go.
Październik.
Były polityk i biznesmen Janusz P. zatrzymany w Lublinie przez Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Nope. Jestem Kamil.
I nie ma Kamila.
Oddając komornikowi meblościanka.
Meblościanka?
Dziewięć osób, w tym znany youtuber Budda, usłyszał zarzuty.
Ten film to nie tylko Keydrop. Opowiem wam dzisiaj historię o tym, jak ponad stu influencerów spędza
No wiem, że znaczy nie wy... Nie, nie, nie. Nie wypuścili go, tylko wyszedł za kaucją, a to trochę co innego. To trochę co innego. Gdyby go wypuścili, to by znaczyło, że był, jest niewinny.
Miliony dzieciaków nielegalny hazard.
Byłem głosem Google Maps przez piętnaście lat. Uśmiechnij się cudnie i...
Kieruj się na południe.
Boże, to muzeum wygląda tak okropnie. Jak taka plomba.
Listopad.
No i co? Był gnom, nie ma gnoma.
Polska! Więcej niż myślisz.
Jem kanapkę z panadolem na śniadanie.
Umarł, a zaraz
Drogie panie mówią do mnie drogi.
No i pozostał grudzień.
Wszędzie jest drogie masło. Nigdzie nie ma taniego masła.
I co to jest Sigmą, hmm?
Oj, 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 baka. To za aura dziś.
Młodzieżowym słowem roku zostało słowo
O, Wiedźminek.
This is the
No nie. No nie. Nie, nie, nie zgadzam się z tym. Z bardzo prostego powodu, że to jest tylko pierwszy cinematic. I poza tym ono to wcale źle nie wygląda.
O Jezu.
This is the next book of the month is Drive Your Plow Over the Bones of the Dead by Olga Tokarczuk.
Powinni pójść do normalnej roboty. Wy nigdy nie przepracowaliście dnia i to jest tego wina. Wam się nudzi w życiu, rozumiecie?
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, gdzie jest Marcin Romanowski.
Prokurator w dniu wczorajszym uchylił tymczasowe aresztowanie wobec Kamila L. i Aleksandry K.
Zapraszam do oglądania i wysłuchajcie mnie do końca.
Eee, nie. To już jest nudne.
No i co? Trochę się podziało w tym roku, prawda? Oj, podziało się, podziało. Oby kolejny był jeszcze lepszy. Cześć.
Wydaje mi się, jakby się w chuj mało wydarzyło w tym roku. Jeżeli to jest podsumowanie wszystkiego, co się działo w tym roku, to wydaje mi się, jakby się nic nie wydarzyło. No.
Jeszcze raz?
To weź na koniec tym psikaczem jeszcze zrób.
No, zajebiste. Dramy wszystko.
To wtedy Włodar dojdzie.
Ale i tak podchodzę bliżej ciebie?
tak, Tak, tak. To jak ci powiem trzy, cztery, to zaczniesz iść. trzy, cztery.
Hej wszystkim, dobrego wieczoru.
Wy oglądacie YouTube Rewind. Ja mam pięćdziesiąt lat, dla mnie to jest Rewind.
Oglądacie polski YouTube Rewind. Jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz robimy. Dobra.
M C Hot, dzięki za dziewiętnasty miesiąc. No właśnie, nie było rozstania Julii Żugaj. No ja nie wiem, czy to takie dobre podsumowanie było.
Mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój. Zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum. Kiedy mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój, zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum.